Cześć, witajcie, ja jestem Faust, a to jest Europa Universalis 4, Królestwo Boże na Ziemi. Powracamy do naszej wojny. Zdobyliśmy Luckę nareszcie i otaczamy już Firenze. Lucco Firenze, bo to niby Lucca, ale nie w Lucce, tylko w Firenze. No, miszmasz, totalny. Czy mogę go wasalizować? Myśli, że jest lepszy cały czas. No dobra, niech tak myśli. Tak, Wenecja odkryła, że jednak nie jesteśmy pokojowo nastawieni. <laughs> Trochę w czas. No i dobra. Nowy imperator. Okej. W sumie jest duża szansa, że w następnym głosowaniu Austria już tak daleko nie zajdzie. Jeśli teraz da znowu reformę, to czuję, że kolejnego już nie wytrzyma głosowania. A Węgry właśnie anektowały Rumunię. No w porządku. Węgry się zrobiły bardzo ekspansywne. A ja już nie mam w sumie rozejmu z... No szkur, kolejne te reformacje. Arezzo teraz. No nie wierzę po prostu. Tyle pieniędzy tracę na tym. To jest straszne i znowu się konwertuje, no. No nie wierzę. No i znowu mam full dyplopońców, więc też wezmę już. Okej, teraz Genua na szybkości. Szwajcaria chce się poddać. Wezmę od nich pieniążki. Tak, weźmy szansę i mamy kardynała dzięki temu. Okej. Szybko doścignę tą mini armię. 5000 i na Nicę. Dobra, z kim ja jeszcze walczę? Jeszcze z Kastylią, która raczej nie zamierza wyjść. Szwajcarię jakoś może szybko wypisuję. Zurych mógłbym jej zabrać, mógłbym wypuścić coś, mógłbym zmusić ją do anulowania czegoś, ale ja wezmę tylko pieniądze. Dużo ich nie ma. Dużo inflacji też nie zdobędę. Niech anuluję jeszcze relacje ze wszystkimi. 3 prestiżu to jest zawsze też coś. No i tyle. Tyle potrzebuję. Na Korsykę przydałoby się też zrzucić coś. Dziwi mnie, że Raguzy w ogóle Albania nie rusza, a mogłaby. No ale cóż, nie zmuszę do niczego. W sumie ja mogę tam przyjść.
Niestety moje transportowe są uwięzione, więc na Korsykę się nie dostanę. Anglia walczy z Milanem. Milan atakuje Prowansję. Prowansja jest sojusznikiem Anglii. Sardynia sojusznikiem Milanu i w ten sposób Anglia ciśnie Sardynię. No, zdarza się. Zatrudnijmy kogoś? Nie, nie potrzebujemy w sumie. Chociaż tyle dukatów, a dostaniemy sporo Armii Tradition. No dobrze, tutaj już oblegam ładnie. No i Lukka niestety kolejne miejsce przekonwertowane. I niestety tutaj mam już wysokie nastroje separatystyczne z tego względu. Niedobrze. Czy to już wszystkie prowincje, które mi się skonwertują? Czy jeszcze ktoś ma tam ochotę? Mam nadzieję, że nie. Będzie trzeba szybko religijne wziąć. Odmów. Dobra. Teraz tak. Teraz muszę to dobrze rozwiązać. Przede wszystkim Raguza, bo jest ważna. Mógłbym w sumie osłabić Kastylię. Czy mogę jakoś? Release Nations. Nie. Czy u Aragonu Release Nations, Cancel Subjects? To nie wchodzi raczej w grę. Musieliby mocno oberwać. A raczej Austria nie jest zbyt chętna. Chociaż w sumie mogę poczekać, tak? Tylko oni jeszcze są. Papież Leon X, 652. Miodzio. Miodzio po prostu. Akurat mi brakuje troszkę. Milan uważa mnie za rywala, może i dobrze. No i ma sojusz z Anglią, więc niedobrze. Ciśnie tutaj w sumie Albania, no ale dobra. Raguza na pewno. Genua, Albenga i Nice. O, tego mi nie da już. Korsykę w sumie mógłbym też wziąć, tak? Tak. No to lecę na wszystko, na całość. Z Korsyki stworzę, nie wiem, wasala, później nakarmię go Sardynią. A to sobie po prostu skoruję. Raguzę oddam Albanii. No, to brzmi nieźle w sumie, to brzmi sensownie. Ale musiałbym najpierw pewnie Kastylię wyrzucić z wojny, a to będzie trudne. Kastylia myśli, że ma jakieś szanse. Nie wyprowadzajmy jej z błędu.
Jak tam mój War Exhaustion? No niestety trochę duży. Może gdybym wziął sobie Defendera of the Faith, to będzie już jakieś lepsze. O, widzę, że wycofujące się wojska idą na Sycylię. W takim razie ja stanę na Kalabrii. A może też przejdę? Nie, nie przejdę. Liczyłem może, że w tej wojnie też udałoby mi się ogarnąć Messynę, Syrakuzy i Palermo, ale raczej nie. To nie wchodzi w grę. O nie, Genoa odbiła sobie te rzeczy. Szybko muszę tam wracać. Poprawię sobie relacje z Austrią, potrzebuję jej. No i dobra, i teraz już Kastylia jest bardziej skłonna do rozmów. Nic w sumie od niej nie chcę. 99%. Czyli wszystko mogę od Genui w tym momencie zabrać. Jeszcze Scio. Czy ja potrzebuję tych wysp? Czy ja potrzebuję tych wysp? To jest pytanie. Raczej nie. Nie potrzebuję ich. Ale straszny będzie Aggressive Expansion Impact. Milan, Montferrat, Sardynia, Prowancja. Ale nie na Austrię najwyraźniej. Austria jest kompletnie nieporuszona tym, więc myślę, że nie ma tego złego. Przede wszystkim zwiększę sobie autonomię w nowo podbitych terenach. Tak po prostu, żeby wszyscy byli szczęśliwi. I teraz tak, stworzę sobie Korsykę. Tylko dlatego, że ładnie wygląda. No i będzie można nakarmić Korsykę Sardynią. Tu nie potrzebuję tego. No i dobra. Teraz to muszę pokorować. To wszystko raczej, tak? Na to wygląda, że tak. Nie włączyłem stopera znowu. Momencik. Sprawdzę ręcznie. 8 minut, czyli 12 musi minąć. Mniej więcej. No bo to już lekka przesada. I dobra. To wszystko koruje. No i prawie 500 punktów poszło się. Poszło z dymem. O, tak ładniej brzmi. Mogę dorobić jeszcze 3 oddziały i niech to będą 3 oddziały piechoty. No, mała koalicja przeciwko nam się zrobiła. Żaden problem. Wenecja teraz nas zaczęła embargować.
Na szczęście już się nie zmienia tutaj religia bardziej. A, i Raguzę miałem sprzedać. Czy ja ją koruję? Nie, nie. Przestań. Sprzedaj ją Albanii. Tak. Świetnie. Albania ma do tego bonusy, bo to jest ta sama grupa kulturowa, więc luzik. Mogę też w sumie przerzucać tam wojsko, albowiem... O, moje łodzie już pływają, bardzo dobrze. Albowiem Serbia nie ma już żadnych sojuszników, więc jest skazana praktycznie na albański raj. <laughs> To będzie piękne. Przerzucam jak najszybciej, jak najwięcej. Herezja. Czy wspaniałe wieści? Oczywiście, że herezja. Nie toleruję tych protestantów. Chociaż byłoby śmiesznie być protestanckim papiestwem. Ale nie, nie da się chyba nawet. No to nielogiczne po prostu. Dobra. Declare, Zeta. Nawet nie muszę wzywać Austrii. I tyle. Rewolta gdzieś wybuchła. W Prisztinie, w Albanii. Nie, przepraszam, to jest Durres, czyli stolicą Albanii jest... Co jest stolicą Albanii? O Boże, zapomnieć taką rzecz, to jest naprawdę okropna sprawa. A pamiętałem jeszcze do niedawna. No tutaj kory porobione. Ładnie. Już się zbliżam. Ile mi jeszcze brakuje? Ile mi jeszcze brakuje do Królestwa Bożego na Ziemi? Ech, mam Genuę, mam Modenę, mam Romanę i cztery ostatnie. Brakuje mi Firenze, które już niedługo. Friuli, Sud Tirol będzie najtrudniej, Milan i Piedmont będzie najłatwiej. Sud Tirol będzie najtrudniejszy. To będzie najtrudniejsze. No i dobra. Full aneksja? Ej, mógłbym sforsować religię, ale nie mógłbym zrobić wasala. Aha, czyli dobrze jednak wtedy wymyśliłem. Tak więc oddajemy. W pełni 90 tylko punktów dyplomatycznych, to jest nic. Hajsy. No i reszty nie potrzebuję. Okej. Sprzedajemy.
Na pewno Serbię. A może podwyższę autonomię na wszelki wypadek. Jakby mieli zamiar się buntować. 10 marca. Czy mogę jakoś tutaj przejść normalnie? Nie. Muszę łodziami. No dobra. Okej. Teraz Bośnia. Kupują. Teraz to wasale nie zwracają uwagi, czy jest overextension, czy nie. Kupują wszystko. Łapią jak leci. Może niepotrzebnie przerzucam to wojsko, bo zaraz będzie Albania płakała, że ma rebeliantów. Tak więc to może być zgubna decyzja. No ale kto nie ryzykuje, ten nie je. Sprzedaj prowincję. Okej. W zecie mógłbym utworzyć Czarnogórę. <laughs> Ale po co to komu? Prawda? Oczywiście. No i patrzcie, jaka śliczna Albania, no. To <laughs> albański raj po prostu, no. Coś pięknego. <sighs> Ma do przekonwertowania sporo prowincji. Czy kory robi? Robi. Core 1 na razie. Najwyraźniej. No tak, wpakowała już Albania w religijne i w defensywne ładuje. Ślicznie. Base tax nawet w Rzymie dostałem, też ślicznie. Ale że leci w defensywne, to jest fajnie, bo ja czuję, że niedługo Ottoman mnie zaatakuje. W sensie, że Albanię zaatakuje. I to będzie trudny orzech, a muszę mieć też do tego czasu dobre stosunki co najmniej z Austrią. I się zastanawiam, czy z Polską też nie. Na razie się z tym powstrzymam. Jak wygląda koalicja przeciwko mnie? Milan, Wenecja, Savoie. Nie, przepraszam, Montferrat. I tylko tyle. No tak, Wenecja ma jeszcze EUB, to znaczy Negropont, ale to jest EUBA w Crusaderze, tak pamiętam. Religijnie Ottomani nie zmieniają tutaj religii. No, poprawili to niedawno. Humanistyczne nawet sobie dorzucili. Mogę wziąć technologię, oczywiście biorę. Rajtarów mamy lepszych i lepsze armaty. W porządku.
Wenecja w sumie ma małą armię. A jakbym zaatakował Milan, musiałbym walczyć z Wenecją, Monferratem, Sardynią i Flandrią. Ale miałbym do pomocy Austrię, więc trochę tak wygryw w przegrywie. Może na razie poczekam, aż po pierwsze zarobię trochę pieniędzy, wyłączając forty, raz, zmniejszając maintenance i w sumie dorzucę sobie gościa od inflacji. Tutaj nie potrzebuję. I dorzucę sobie gościa od morali. O, no i w porządku. Straciłem niestety też generała, ale to myślę żaden problem. Czy mogę zwiększyć sobie ilość łodzi? 39 na 33 to jest optymalnie. 31 tysięcy wojska to też w sumie jest nieźle. Łodzi mam. W sumie jestem trzecią morską potęgą, tak więc myślę, że coś tutaj jest nie tak, <laughs> skoro Anglia jest taka średnia. Jeśli chodzi o armię, to jestem tuż za Polską. Do Austrii też niewiele mi brakuje, ale nie mam za dużo manpowera. Muszę go odzyskać w tym momencie. I w sumie skoro mam wolny slot, to... O nie, Sardynia ma sojusz z Austrią. Ale nie, to dobrze, bo Milan akurat zaatakuje. I Sardynia też jakoś poleci, tak więc jest dobrze. Węgry wgryzły się w Czechy. Nie wierzę w to po prostu, <laughs> ale dobra. Mogę wziąć kolejne technologie. Zobaczmy. Dyplomatyczne by się jakieś przydało. Raczej w wyścigu kolonialnym nie mamy już większych szans. <laughs> Dlatego polecimy w handlowe, tak myślę. Handel jest dobrą dziedziną, szczególnie jak się gra we Włoszech. No i fajnie, mam kolejną ideę narodową. National Tax Modifier plus 20%. Oh my god. Z 8 nagle się nam zrobiło 13 dukatów, tak? Mein god. Coś pięknego. Tolerancja heretyków? Oczywiście, że nie. Missionary Strength. A o tym mi nie przypominaj. Dobre wieści. Centralizacja. Cieszę się. Lukijscy separatyści mają ochotę się odseparować od nas. Ale już na szczęście to spada. Milan wyszedł z koalicji. W sumie... O, Montferrat też wyszedł z koalicji, ale i tak z nimi będę walczył, więc co za różnica. Czekam tylko, aż Albania sobie tą Serbię ogarnie, pokonwertuje.
Religijne na trzecim to już bodajże... Nie, na czwartym dopiero jest Missionary Strength. Wenecja anulowała embargo i wyszła z koalicji, no i w porządku. Czyli walczę z Lorraine, Sardynią, Wenecją i Flandrią. No Lorraine i Flandria raczej mi nie grożą. Co ciekawe, Savoie, to znaczy Montferrat i Szwajcaria są zreformowane. Tak więc, no cóż, szkoda. Mołdawia zrobiła claima nawet na Konstantynopol. Mołdawia zrobiła claimy na wszystko wokół. Czy ja dobrze widzę? Litwa ma wasala Moskwę. What? Z czego adekwatna Moskwa jest pod władaniem Nowogrodu. No, coś pięknego, naprawdę. <laughs> Po raz pierwszy widzę, żeby Nowogród jednoczył Rosję, a nie Moskwa. No ale takie jaja tylko u mnie, tylko na nowej kampanii. No dobra, rebelianci, jak wybuchną, to się ich zniszczy. Tutaj no nic niestety nie zrobię z tym. Mają cały czas takie wielkie liczby. Austria jest kontrolerem papiestwa, kontroluje też cesarstwo i raczej będzie kontrolować. Brandenburgii brakuje jednego głosu. Mogę wziąć w sumie nowego. Co się stało? Znowu? Teraz Nice. Jezu. I tutaj. Wszystko. Jezus Maria. Czemu? Czemu to wszystko się konwertuje? To jest w ogóle centrum reformacji. Mein Gott. Szybko przerzucić tam wojsko. I na maksa morale. Muszę włączyć tutaj fort. Czy mogę jakoś włączyć go? O, dobra. Włączony fort tutaj i w Romanie też włączę. W Napoli nie jest potrzebny i w sumie zbuduję fort w Kalabrii, ale też go nie będę używał. Gdzie jest force limit duży? W Genui? Też nie. Dobra, rozdzielę w takim razie wojsko tam. No, powiem szczerze, nie jest najciekawiej. <laughs> A, i Lorraine chce walczyć z Hainautem, Aachen, wschodnią Fryzją, Cliffs i Holandią. Co ja mogę powiedzieć? Stracić Defendera of the Faith.
W sumie tak, nie obchodzi mnie on tak bardzo. I czemu w Austrii nic nie ma, a jest u mnie? Będzie zaraz w Weronie i w Genui. No, kto by pomyślał? Naprawdę. Co za bezsens. Przecież nikt nie lubi... Nie no, w sumie 123%. Słabo. <laughs> Że tak powiem. Bardzo słabo. Heretyków nienawidzę wręcz. No dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Oj, widzę, że nawet rebelie są, tak więc najpierw wskoczę na Bałkany i dopiero u siebie. To by było na tyle w tym odcinku, tak więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, cześć!